Sponsorem transmisji jest Hokej Superliga.
Szósta kolejka Hokej Superligi na hali jest już przeszłością. Zapraszam Państwa na skróty wszystkich spotkań rozegranych w tej serii gier. Najciekawiej zapowiadało się starcie na szczycie pomiędzy Grunwaldem a A Z S-em A W F-em. Akademicy świetnie zaczęli i już w pierwszej minucie objęli prowadzenie po golu Łukasza Kurniewicza. W siedemnastej minucie ten sam zawodnik podwoił swój dorobek i w derbach Poznania pachniało niespodzianką. Jednak jeszcze przed przerwą wojskowi zdołali doprowadzić do wyrównania za sprawą krótkich rogów, które na gole zamienili Artur Mikuła oraz Michał Kasprzyk. Druga połowa zaczęła się identycznie jak pierwsza. Tuż po rozpoczęciu gola dla A Z S-u A W F-u strzelił Kurniewicz i goście znów byli na prowadzeniu. Jak się jednak okazało, to był łabędzi śpiew akademików. Na więcej nie było ich już stać. Grunwald do sukcesu znów poprowadził Mikuła. Jego dwa gole w odstępie minuty zapewniły wojskowym pierwsze prowadzenie w meczu, którego nie oddali już do jego zakończenia. Chwilę potem z rzutu karnego poprawił Kasprzyk, a następnie swoją pierwszą bramkę zdobył Mateusz Hulbuj. Ten gol ostatecznie odebrał gościom wiarę w korzystny rezultat, a gospodarze w ostatnich minutach jeszcze dobili rywala. Kolejne dwie bramki były autorstwa Kasprzyka, najpierw z gry, a następnie po kolejnym skutecznie wyegzekwowanym krótkim rogu. Wreszcie w ostatniej minucie po raz czwarty na listę strzelców wpisał się Mikuła i ustalił wynik spotkania na dziewięć do trzech dla Grunwaldu.
Generalnie nie, nie zmieniliśmy w taktyce nic, po prostu zwiększyliśmy tylko presję. Na hali mają zawsze, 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 że tak powiem, detale i małe. Jak nie dociągasz na, na sto procent na hali, to, to zawsze, zawsze przeciwnik znajdzie miejsce. I A W F to było tego wykładnikiem, bo trzy razy daliśmy presję, trzy razy dostaliśmy bramkę, bo popełniliśmy indywidualne błędy. No i dobrze, i dobrze, bo ktoś nas karci, także trzeba wyciągnąć wnioski i chłopacy wyciągnęli. E, druga połówka całkiem inaczej. Co prawda A W F też już końcówkę po prostu fizycznie siadł. Chciałem jeszcze dłużej grać na sześciu, ale no zobaczymy, zobaczymy. Jest teraz e, następny mecz z Rogowem. Tam naprawdę dużo pogramy właśnie na sześciu, bo, bo chcemy to trenować i to przed pucharem myślę, że będzie dla nas ważne.
Potknięcia akademików w bezpośrednim starciu wykorzystać próbowali laskarze Warty i Pomorzanina. Lepiej spotkanie zaczęli poznaniacy, którzy w siódmej minucie objęli prowadzenie po golu Waldemara Rataja. Najpierw do wyrównania doprowadził Krystian Sudoł, na prowadzenie Pomorzanina wyprowadził Bartosz Żywiczka. Kluczowy dla losów spotkania okazał się jednak okres między dwudziestą siódmą a trzydziestą minutą meczu. Na listę strzelców kolejno wpisywali się Damian Mądrzejewski, Mariusz Kowalski, ponownie Sudoł. W końcówce hat-tricka skompletował jeszcze Sudoł, a na trafienie Macieja Pecha odpowiedział Arkadiusz Rutkowski. Pomorzanin wygrał siedem do dwóch. Start podejmował L K S Rogowo. Do przerwy goście prowadzili jeden do zera po sprytnie rozegranym krótkim rogu i trafieniu Tomasza Bębenka. Gospodarze podbudowani wygraną w derbowym pojedynku przed tygodniem od początku drugiej połowy ruszyli do ataków, które szybko przyniosły pożądany skutek. Do wyrównania doprowadził Maciej Wejerowski, a w dwudziestej dziewiątej minucie prowadzenie zapewnił Startowi Maksymilian Pawlak. Gnieźnianie poszli za ciosem i w trzydziestej piątej minucie prowadzili już cztery do jednego. Najpierw po krótkim rogu wynik podwyższył Gracjan Jarzyński, a następnie swojego drugiego gola strzelił Wejerowski. Sygnał do ataku pięknym trafieniem w okienko dał Eryk Bębenek. Na trzy minuty przed końcem gola kontaktowego zdobył z kolei Szymon Pilaczyński. Na minutę przed końcem strzałem do pustej bramki wynik spotkania na pięć do trzech dla Startu ustalił Jarzyński. Również w Gnieźnie spotkały się dwa najsłabsze dotąd zespoły Hokej Superligi. Stella podejmowała Bałagany Łubianka, które od dziewiątej minuty prowadziły po golu Karola Szyplika. Gospodarze wyrównali za sprawą trafienia Marcina Lewartowskiego, ale remis utrzymał się tylko przez chwilę. Celny strzał Filipa Sobczaka i znów na prowadzeniu były Bałagany. Pierwsza połowa to jednak wymiana cios za cios. Znów do wyrównania doprowadził Mateusz Andrzejczak, ale chwilę potem goście z Łubianki ponownie prowadzili po bramce zdobytej przez Artura Kościelskiego. Druga odsłona wyglądała zupełnie inaczej i należała już do gospodarzy. Zaraz po jej rozpoczęciu do wyrównania doprowadził Rafał Stupczyński, a w dwudziestej trzeciej minucie po krótkim rogu mocnym i precyzyjnym strzałem popisał się ponownie Lewartowski. Gospodarze dzięki temu po raz pierwszy objęli prowadzenie. Gdy na pięć do trzech podwyższył Maksymilian Meller, stało się jasne, że Stella wreszcie doczeka się pierwszych punktów. Wprawdzie w końcówce na listę strzelców wpisał się jeszcze Szyplik, ale ostatecznie gospodarze wygrali z Bałaganami pięć do czterech. Po wygranej w meczu na szczycie Grunwald ma już pięć punktów przewagi nad kolejnym zespołem. Jest nim obecnie Pomorzanin, który z kolei ma jedno oczko więcej niż zajmujący najniższy stopień podium A Z S A W F Poznań. Pierwsze punkty Stelli pozwoliły jej wydostać się z ostatniego miejsca, które zajmują pokonane w bezpośrednim pojedynku Bałagany Łubianka.
Kolejna seria gier Hokej Superligi już za tydzień, a w niej zdecydowanie najciekawiej zapowiadają się derby Poznania, w których A Z S A W F podejmie Wartę. Liderujący Grunwald zagra z kolei w Rogowie. Koniecznie bądźcie z nami.
Sponsorem transmisji jest Hokej Superliga.